Czas wakacji start. Przed nami długa droga. Na razie jesteśmy u siebie, kierunek Czechy.
Co coś pipczy? Nadia się śpiewa.
Co było się
Jedziemy na wycieczkę, bierzemy miśka w teczkę, a misiu fiku miku do teczki zrobił siku.
I z Liką taka podróż jest.
Tylko ciebie.
Nie, no gdzie koło mnie?
Do mamy nie możesz iść, musisz siedzieć u siebie.
Co ty, dziewczyno? Mama tutaj podziwia widoki.
No co się nie podziwia.
Ja jeszcze coś widzę. <laughs> Witamy w Czeskiej Republice! Juuu, Czechy mamy. Teraz kolejny punkt to jest
Później Austria.
Austria. No to już mamy kilka godzin, chyba 4, nie? Ile?
Może.
Fotoradar.
No gdzieś tu jest radar. Tu jest u góry, tu u góry jest, tu. Tunel, Lia.
Tunel!
Nie, to nie był fotoradar.
U góry jest fotoradar.
Nie, to pudełka.
Zjechaliśmy z tunelu. Godzinę 21:43. Jest ciemno, ale jest ruch na drodze, jest. Trzeba przyznać, ludzie jadą. Jadą, jadą. Coś tu pisze. Tutaj się.
W naczepie nie działa. Tylko w koniu, a naczepa ma ciemno.
A. No ale dobrze, że bynajmniej ma takie naklejki.
SMI Mikołów.
Dobra, a to króciutki tunel. A. O, krótki. Wow, taki potwór ta chmura, jeronie. Okej, pierwsza pauza. I ja zaraz to ja się wypieprzę w tych butach, bo mam niezawiązane buty. Dobra, idę wyrzucić kubek, bo była pierwsza kawa na Orlenie. My jesteśmy gdzieś w Czechach. Tu. <laughs> I idę wyrzucić.
Siemano.
Ej, tu jest kibelek chyba.
O, to za późno.
<laughs> To za późno Nadia poszła w krzaki. Wariatka, nie, ona żartuje.
No to będzie
Skład. Czekaj.
Nie, ja już wiem, gdzie jest
Kibelka szukamy. Nie. A bo tu nie piszę po polsku. Gdzieś w Czechach. Fajna miejscówka. Ciepło jest, trzeba przyznać.
No i to jest!
I tak pół Europy będzie wiedziało, że my są w Toj-Toju.
Tak, jeden, 4, 5, 6.
Ciekawe, czy one śmierdzą.
Chyba tak.
No idź, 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 dziewczyno, idź. Nie to, że szkoda czasu, bo tego czasu dużo mamy. Ale chyba muszę mi wyszukać w aucie klapek, bo w tych adidasach i w tych odwiązanych sznurówkach to polecę. Prędzej czy później, no. Że jesteśmy na OMV. A ty co robiłeś? O, ja wam pokażę, jak my jesteśmy zapakowani i tutaj <laughs> miał wejść Luis. Bagażnik był przygotowany dla Luisa, a specjalnie był kupiony na dach. I po samą górę my jesteśmy wypakowani. Klapkę bym chciała.
Co byś chciała?
Klapki moje.
A, no klapek nie znajdziemy, nie. Chyba są u góry w tym.
Tak? No dobra. Ale trzeba przyznać, fajna to jest miejscówka. Parking dla tirów, jest jakaś restauracja. No, fajnie.
No.
Co to jest?
W Czechach, Brno.
Co to jest?
Jest tor wyścigowy, motocyklowy, wiesz?
Oj, policja.
W Brnie. Tam stoi policja, no.
Oj,
Teraz nie widzę.
Kocem Nadia, Jezu Chryste.
Teraz stoją sobie. O bombach i...
Przed tobą zjazd.
Jakoś 130 km mamy do Austrii, nie?
Nie wiem, no już jest.
Wiednia.
To podkreślone coś jeszcze jest. To jest podkreślony zjazd? Nie, był podkreślony, już nie jest podkreślony.
No z daleka, nie? Jakby skreślone.
No bo to chyba to jest z tyłu wzmocnienie jest, wiesz?
A jak to działa?
Po 800 metrach zjedź. Następnie trzymaj się lewej strony.
To jest Kasia mówi, tak?
Tak, Kasia mówi.
Mówi Kasia.
Słuchamy się Kasi. Pozdrawiamy Kasię.
Zjedź. Następnie trzymaj się lewej strony.
Nie jedziesz Szwecji.
No bo nie jadą na Austrię. Zaraz, a do Chorwacji?
A No nie, no na Austrię tak. Też będzie jechać tędy i dopiero w Austrii się we Wiedniu odbija na Chorwację.
Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony.
Chorwację i Włochy, nie?
Może szybsza droga będzie.
Po 400 metrach trzymaj się lewej strony.
60.
Dobra, ja wychodzę na bosaka. W skarpetkach. O! O Boże, zobaczmy tutaj jakieś mnie. Okej. Wiatrak się kręci. Chodź, już tu wiatrak. A. Dobra. Jezus, trzeba rozprostować gości. Fajne te wiatraczki. Boże, jak mnie bolą plecy, jak mnie wszystko boli. A tutaj bierzemy <laughs> dać ketchup, wiaderko. To jest prezent Liki, niezapakowany, ale gdzieś opakowanie kupię. O, jakie ładne kamienie to są. Synu. Tren głodny?
Jedź prosto.
Jadę.
Trzymaj się lewej strony.
Trzymam. Jaki tunel.
Trzymaj się lewej.
Motora.
60 zobaczymy.
To jest 60.
No.
Nadia chrapankę odpaliła?
Stary chłop.
No, no fest
Chyba się myślę.
I tak będziemy musieli chyba jechać na A2, nie? No, Italia.
Tak, no, A2. Gdzie A2?
Przybędziesz do celu 5:32.
Jesteśmy gdzieś na parkingu, gdzieś w Austrii. Ale powiem wam, fajnie jest, jak nie pada. Lia zamiast spać się obudziła, a w ogóle myszka tutaj sobie latała. I to tak ciemno się zrobiło. Hello. O. Smacznego. Która jest godzina? O, druga? Jeden. Oni jedzą. <laughs>
Ja.
O, górka jesz? Ty też sobie wstałaś, co? Idź tam na jajeczko. Już widać góry. O.
Ej, a tam to jest takie to wysokie.
Latarnia.
Ja myślę, że to jakiś posąg.
Tak, samoloty lecą, wiesz?
Co mamy?
Gdzie jest jeszcze zdjęcie?
Gdzieś tu jest.
Policja?
Nie, fotoradar gdzieś tutaj. A, odcinkowy pomiar prędkości.
Mueve el cuerpo, no pares, dale lento. En el ritmo de la noche siente el viento. Sube la temperatura, rompe el hielo. Ven, baby, baila conmigo en el suelo. Vamos todos, siente la energía, la fiesta nunca acaba. Sigue el día, no importa si no sabes, solo avanza. Suelta tu cuerpo, siente la danza. Mira cómo se mueve la pista, reina de la noche, nadie resiste. Con cada paso trae el fuego ardiendo y es la que domina, va rompiendo. Cada nota es un suspiro, cada movimiento un deseo. Bajo las luces nos perdemos en este ritmo, unidos por la música en esta fiesta sin fin, sin preocupaciones, sin límites, solo aquí, donde risas y abrazos, la noche se desvanece, pero el recuerdo perdura en cada alma que Ella se mece, el tiempo se detiene en esta danza sin final. Un universo paralelo donde el amor es lo real. Entre risas y abrazos, la noche se desvanece. Un universo paralelo donde el amor es lo real. Entre risas y abrazos, la noche se desvanece. Un universo paralelo donde el amor es lo real. Entre risas y abrazos, la noche se desvanece. Un universo paralelo donde el amor es lo real. Ah.
Przejedź przez rondo. Drugi zjazd.
Dobra, to jest nasza agencja. Chcemy odebrać klucze i chyba zgubiliśmy Liki buty.
Nie zgubiliście, bo ona na sobie, tylko Nie, ja mam.
To są twoje buty.
Gdzie ona ma swoje buty?
No nie ma butów jej w aucie.
Ale przecież tata jej ściągał.
Zobacz, jakie fajne tam jest taki krokodylek. No o, fajny kubek. Tu są czapki. O, jakie tu.
Daj.
Siadaj. Nie, ja już mam dosyć siedzenia. A ty nie masz dosyć siedzenia, Lika?
Tata! Mama tu stała z tatem, a ja stawałam wózkiem i tak. A no, ja ją driftowałam kiedyś. A teraz nie mam jak.
Patrz, tu jest 105.
Laba!
A, idziemy.
To bunka To bunka.
Chodź tutaj. A i kubeczki fajne. Wyście jak byli tu za pierwszym razem, to byście dostali. No, idziemy.
Mam to bunka budzi.
A ty, ja nie wiem, co ty masz z tymi bąkami.
Dobra, nie ma się.
Stop. Ładna pogoda jest, Lia. Wreszcie słońce. Lia, stop. Jeszcze my tylko mamy kawałek, wiesz? Stój tu, Lajka. Stój. Zaraz będziemy u nas, bo gdzieś tam niedaleko mieszkamy.
A gdzie tata?
Gdzie jest tata? Tam w środku.
Tata?
<laughs> Tata? O. Gdzie ona poszła?
Tu jest.
Co?
Tata, w którą stronę? W tą.
Lia? Nie, my musimy iść tutaj na te schody. I tak, tu jest nasz blok.
Mama idzie?
I my w tym bloku już kiedyś mieszkaliśmy. Idę zaraz. Lia, jak ci minęła podróż, co? Windą będziemy szli. A i 16 to musimy, mamy
16 to jest miejsce parkingowe.
Nie. 57 mamy.
57. O, to my gdzieś wysoko mieszkamy.
Jest winda, ja się boję.
Ej.
A, ale ładnie. Lia, idziesz? Chodź ze mną.
Dobra, idę.
Jak my się nie umiemy dostać do mieszkania.
Fajnie. Fajnie tu.
Tu jest fajnie, tylko że mamy problemy z mieszkaniem, widzę. Nie, to jest tylko jedna klatka. Nie ma nic.
Nie ma nic. Możemy iść tutaj.
Tu jest Costa del Sol 102. Chodź. Dobra. Bardzo źle poznakowane wszystko. O, jest.
Sypialnia.
Mama, idę spać.
Gdzie spać, to się kładź spać.
Mama, chodź na
Sypialnia, tu mamy z mężem, z Liką, z Nadią. I mamy balkon!
Jezu, jak to ciężko chodzi.
Ale nie musi całego do góry dawać.
Mama, chodź na mnie. Idę do balkonu. Ale my to nie dali.
Ale nie, o matko! Tu mamy z innej strony w ogóle balkon, teraz wtedy było na miasto. Ale tu jest wysoko, żeby coś zobaczyć, to się trzeba powspinać. Ale duży balkon jest, trzeba przyznać. I chyba nam tutaj nie będzie grzało.
Trzeba się powspinać? Tutaj!
Jesteśmy na miejscu. Będziemy teraz na plaży. Mieszkamy w ogóle na pierwszym piętrze, ale z apartamentu jesteśmy niezadowoleni, no niestety. Jak zawsze sobie... Lika, gdzie ty wchodzisz? Zawsze sobie chwaliliśmy, no niestety są takie braki. W ogóle kilka rzeczy nie działa. I dali nam miejsce takie parkingowe, że myśmy się ledwo w ogóle zmieścili. Tędy chodźcie, dziewczyny. Bo my się tutaj znamy. <laughs> To znaczy ja pamiętam. Ja bym tam się nie wpakowała. Idę teraz szukać kartek jeszcze. Nie, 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 ja już jestem załadowana. Ale jest pięknie, to jest najważniejsze. Nieważne, gdzie się mieszka, jak się mieszka, ale kurczę, jest pogoda i z tego ja się cieszę najbardziej. Sytuacja pogodowa w Bibione, o tak, to przecież jest cudownie. Lia, nie tam! Czekajcie na nich. Dzisiaj nowe świeżynki poprzyjeżdżały.
Jakie ciasne.
Jest jakaś piwnica gdzieś, jakieś przejście? A, do parkingu.
Tam jest.
A? Ja się zastanawiam nad kołem, czy je brać, czy nie. Ej, nie! Patrzcie, tu jest łańcuch. Ktoś się mu zajumał rower. Ha! Idziemy, Licia, chodź. Chodź, chodź, uważaj i ostrożnie. Lia, ty już byłaś tutaj. Mhm.
Cztery.
No Nadia, tu obok jest pralnia. Chodziliśmy tutaj do pralni, a myśmy mieszkali tam w centrum. No kawałek dalej jest ta pralnia, nie? No przecież. Patrz, jakie piękne niebo. <laughs> Tu są chyba też agencje. Widzisz, trzeba inne agencje, bo będziemy zmieniać tą Europę. Europa się zeuropejczyła. No co? Trzeba Czech. Masz cielikę? Ja, czego ty szukasz?
To jest piasek pełno.
Pełno piasku jest.
Fajnie.
Mhm. Jaki kolor tata mówi?
Chodź, Emilia.
Perché io che me lo frega dove sono stata.
Ja też.
I tak każda agencja ma swoje leżaki. Myśmy poprosili z przodu.
Ja się nie boję, bo
Dostaliśmy z tyłu. Nie rozumieją chyba.
A co, to nie, to klucza nie możemy zostawić.
Nie, ja to z tą torbą tam idę.
Czekaj, to ona jest nowa, wiesz?
No. A w zeszłym roku, czekaj, gdzie jest ten hold? A to jest ten ambasador, to myśmy też jakoś stamtąd szli. Tak. Ja z bratem już do wody.
Co? Ale mamy tu UFO i tu będzie mrówka taka. Oni widzieli.
Wszystko blisko mamy <laughs> do tych rzeczy.
Ja już mam traumę do tej
Ach, po czym ty cały czas?
A wypożyczymy to tata kiedy?
Co?
Jak mamy będziemy wypożyczymy to?
Idę zamoczyć, idę zamoczyć, zaraz tutaj gdzieś damy.
Ej, weź sobie tam metkę
Nie?
Tylko coś sobie narysować.
A, zimno! Ale mamy muszelki, Lia, zobacz.
Mama, nie tak
Popatrz. Nie czekali na duś. Tu są najlepsze lody.
Ciasteczkowe. Ja to takie. Ja chcę jednego ciasteczka.
Jakie ja?
Ja to taki.
Te tutaj? Te mango czy co?
Dragony di rosso.
Ja ta Buda takiego. A Buda.
Nie wiem.
A ja nie chcę fancy. Ja tam tak.
Nie chcesz, no to dostaniesz arbuza, tak? Takiego dużego loda dostaniesz.
No!
<laughs>
Tylko loda.
Grazie?
Wiesz jaki?
Dzięki.
Coś nie wiem, co się mówi, gra?
Bis, bikoto.
Grazie.
Pokaż.
Blisko to.
Dobry?
Pokaż, Lia. Pokaż go, pokaż, pokaż, pokaż.
Nie.
Ale pokaż go na chwilę.
Ja będę go trzymać, bo mi panie.
Dobra.
Ej, mama.
I?
Ale wolę waniliowe.
Mamy nie wiem, którą godzinę, ale jemy. Dziękuję.
Dziękuję.
Posiłeczek z Licią. Jaki tyle pokażę. Ona jest rozebrana. Jesteśmy po plaży i trzeba przyznać, 13 słońce już coś tutaj opalało. A ja jestem najszczęśliwsza. De facto ten apartament tutaj, no nie powinnam narzekać, bo ja nigdy nie narzekam, ale można ponarzekać. Dobra. Słońce mamy, to jest najważniejsze. Tutaj będziemy tylko spać, prawda? Przebywać. Smakuje Ci posiłek? A jak było w wodzie?
Dobrze.
Dobrze, fajnie było.
Hejka!
<laughs> Trzy podejścia, bo się nie chciało nagrać. Ale jedno powiem, jestem zmęczona, spać mi się chce, myśmy prawie nic nie spali w tym aucie.